Witam wszystkich serdecznie. Chciałbym poruszyć taki temat. Są teraz protesty co do tego, co się dzieje na granicy z Białorusią, co do uchodźców. Chciałbym, żebyście też się zastanowili, czy to, że oni protestują, to jest dobrze, czy może to jest jakaś ustawka. Że może po prostu to jest tylko po to, żeby nam zamydlić oczy jakimś tematem, żebyśmy odsunęli się od ważniejszych spraw, żebyśmy się zajęli właśnie tą sprawą, tymi tematami, a rządzący będą robili sobie po cichu wszystkie rzeczy. No, moim zdaniem tak może być. Zdania są podzielone, no wiadomo, nie? Ale są protesty i no są tam aktywiści, którzy no sprzeciwiają się, co tam się na tej granicy dzieje. Niby tam są ludzie mordowani, tam umierają ludzie, że tam jest po prostu no dramat, no. Także też w sumie ludzie są tak podzieleni na internecie, że jest tyle hejtu. Jedni mówią, żeby z nimi, brzydko powiem, wypier... Jedni mówią, żeby im pomagać i to jest właśnie to smutne to jest, bo jesteśmy bardzo podzielonym krajem. Jedni mówią, jedni są za tym, drudzy są tacy i jest bardzo dużo hejtu, ludzie, bardzo dużo hejtu, ale to naprawdę nie jest potrzebne. Bo to naprawdę aż, to jest naprawdę ten hejt to nie jest potrzebny do tego. Jest bardzo dużo hejtu, ludzie się wyzywają od takich, od takich, od lewaków. Ludzie, kurwa, jesteśmy jednym narodem. Czy nie możemy się po prostu jakoś ze sobą dogadać? Nie możemy wspólnie po prostu jakoś obrać jakiś wspólny cel? Czy musimy między sobą się hejtować? Musimy między sobą walczyć? Jesteśmy jednym narodem, ludzie, no obudźmy się w końcu, ocknijcie się w końcu. Kurwa mać, nasi przodkowie walczyli o ten kraj. Między innymi mój dziadek walczył. A my się teraz kłócimy, żremy między sobą. I czy to jest kurwa normalne? Nie, moim zdaniem to nie jest normalne, bo to jest po prostu chore to, co się dzieje, żeby Polak przeciwko Polakowi. Jest bardzo dużo hejtu, jest bardzo dużo nienawiści w ludziach, znieczulicy w ogóle i To wszystko przez co? Kto to wszystko zrobił? Jesteśmy bardzo podzielonym krajem. Ludzie, no żeby kurwa, nawet w rodzinach jesteśmy podzieleni. To już naprawdę jest dramat. To jest naprawdę dramat. Ja naprawdę, ja jestem człowiekiem, który kocha ten kraj, który kocha Polskę. Ja jestem patriotą i chciałbym, żeby w tym kraju było normalnie, żebyśmy się szanowali mimo poglądów, mimo tego, jaki kto ma pogląd, czy ktoś jest za tą partią, czy za inną. Ale szanujmy się, ludzie. Są te protesty, są różne protesty, są antyszczepionkowe protesty, są inne protesty. Jesteśmy bardzo podzieleni. Ludzie się żrą między sobą. Ale czy wy nie widzicie, że to jest wszystko specjalnie robione? Żeby nas skłócić? Żebyśmy między sobą wojowali? A oni i tak będą robili swoje. Bo taka jest prawda. Bo oni robią swoje. Także ludzie, naprawdę zastanówcie się. Po co tyle hejtu? Po co tyle nienawiści? No kurwa, żeby wyzywać się w internecie, kurwa, od takiej, a najgorsze jeszcze jak na rodzinę wjeżdżają, no to już naprawdę, to naprawdę trzeba być naprawdę, nie wiem, jakim, no, brak słów po prostu, żeby coś takiego zrobić, żeby coś takiego między sobą, żeby Polak do Polaka, Polak do Polaka takie coś. A jesteśmy jednym narodem, który bardzo dużo przeszedł. Wojny. Nasi przodkowie walczyli o ten kraj, ginęli, cierpieli. Oni patrzą teraz na nas z góry i co? Przewracają się w grobach, kurwa, płaczą. Patrzą na nas z góry i mówią, kurwa mać, nie o taką Polskę walczyliśmy. Bo teraz my, ci, którzy jeszcze żyją, teraz my musimy walczyć. Ty, ja, nasze młodsze pokolenie, musimy uczyć młodsze pokolenia historii Polski. Tej, ale tej prawdziwej, bo historia nasza jest niestety też zakłamana. I musimy po prostu zrobić tak, żeby w tym kraju było normalnie. Musimy w końcu powiedzieć, kurwa, nie. Dość podziałów, dość nienawiści, dosyć hejtu. Jest zjednoczenie ponad podziałami. Nieważne, czy ty masz takie poglądy, czy takie, ale szanujmy się, ludzie. Bo naprawdę, jeżeli tak się, nie będziemy się szanowali, to będzie coraz gorzej. Będziemy po prostu spadali na dno i w końcu nas zniewolą, bo o to im chodzi. Chodzi o to, żebyśmy się kłócili między sobą. A potem się ockniemy i będziemy zniewoleni. Czy tego chcemy? Chyba nie. W jakim Polsce chcemy żyć? Bo chyba w wolnej. W wolnej, niepodległej. Praworządnej, gdzie nie ma przestępstw, gdzie nie ma korupcji.
Bo w rządzie oczywiście korupcja jest. Ale oni się z tym nie kryją. I nikt im kurwa nic nie może zrobić. Taka jest prawda. Nikt im nic nie może zrobić. Bo co? Bo oni są w rządzie, bo to jest rząd. Oni są święci. Otóż się kurwa mylą. Bo to my rządzimy. My jesteśmy. My rządzimy. Władza zwierzchnia należy do narodu. Zapamiętajcie to sobie. Jest to w konstytucji. Musimy zawalczyć o ten kraj, bo oni naprawdę to zrobią z tego kraju po prostu bagno. Nie możemy się poddawać. Musimy walczyć. Musimy po prostu walczyć ponad podziałami. Nie możemy się kłócić ze sobą. Bo o to im właśnie chodzi, żebyśmy się między sobą kłócili, a oni sobie będą robili co będą chcieli. I takie protesty, oni na takie protesty nie będą sobie z tych protestów nic robili. Będzie policja, będą tłumić protesty. A nie daj Boże, żeby jeszcze, nie daj Boże, żeby nie było tak, że będą strzelali do ludzi. Tak jak za komuny to było. Oby tak nie było. Ludzie, naprawdę musimy się zjednoczyć. Nie walczmy między sobą. Jesteśmy jedną rodziną. Jesteśmy Polakami, rodakami, braćmi i siostrami. Nie walczmy ze sobą. Apeluję do was, do wszystkich Polaków, którzy chcą, którzy kochają Polskę, którzy chcą żyć w normalnej Polsce. Bo są ludzie, którym nie zależy na Polsce, którzy by sprzedali ten kraj za pieniądze. Bo to nie są Polacy. To są zdrajcy. Zdrajców trzeba eliminować niestety. Nie możemy dopuścić, żeby ten kraj wpadł w złe łapy. A wiecie, o co chodzi. Nie możemy do tego dopuścić. Musimy się zjednoczyć, musimy walczyć. To, co teraz wyprawia rząd, to naprawdę to jest chore. Kurwa, żebyśmy się w rodzinach kłócili, to naprawdę to nie jest potrzebne. To jest naprawdę, to co się teraz dzieje, to jest naprawdę tragedia. Tragedia i jeszcze raz tragedia. Żeby się już w rodzinach kłócili nawet.
Mimo tego, że ktoś ma jakieś poglądy, okej, ty masz takie poglądy, ja mam takie poglądy, ale szanujmy się, ludzie. Szanujmy się. Mimo tego, że ktoś ma takie poglądy, a ktoś ma inne. Po prostu się szanujmy nawzajem. I walczmy o kraj. Walczmy o ten kraj, bo to jest nasz obowiązek. Każdego Polaka jest obowiązek walczyć o kraj. Przeciwdziałajmy hejtowi, przeciwdziałajmy nienawiści, przeciwdziałajmy znieczulicy, bo jest bardzo dużo znieczulicy. Zastanawiam się, skąd w tyle ludziach jest jadu, naprawdę. To naprawdę jest przykre, że człowiek człowiekowi wilkiem, brat bratu wrogiem. A jesteśmy jednym narodem, który bardzo dużo przeszedł i wycierpiał. Biliśmy, przodkowie się bili o ten kraj, umierali, cierpieli, a my co teraz robimy? I wygląda na to, że ich walka poszła na marne, a nie pozwólmy na to. Nie możemy na to pozwolić, żeby walka mojego dziadka, waszych dziadków poszła na marne. Weźmy sobie to do serca, weźcie sobie to też do serca, ludzie, i naprawdę mimo podziałów szanujmy się. Nie kłóćmy się ze sobą, walczmy. Są różne protesty, są różni, ale jak to powiedzieć, przywódcy tych protestów. Ale czy zastanówmy się, czy któryś z nich chce dla Polski dobrze, czy tylko chce się dostać do koryta. Oglądam różne protesty, nie ukrywam. Czy Czujnego, czy Biedkę, czy Gabrysia. Oglądam wszystkich. I obserwuję. I co widzę? Kurwa, hejt. Ten nadaje na tego, ten obraża tego, jest dużo hejtu. A szczególnie na pana Damiana Gabrysia. Jest bardzo dużo hejtu. No ludzie, po co? Po co? Każdy ma prawo robić coś, każdy ma prawo być w internecie, coś robić. Nie jest to zabronione. Ale ludzie, po co wyzywać? No naprawdę, pojawiają się nawet, kurwa, groźby karalne. Ludzie, no co się dzieje z tym krajem? No naprawdę, nie wiem, naprawdę to już, naprawdę to jest chore, co się dzieje. Ale nie możemy, musimy po prostu walczyć, musimy <sighs> jakoś się zjednoczyć. Mimo tego, że jest z nami tyle podziałów. Mamy jednego wroga.
Mamy jednego wroga, który chce nas zniewolić. To są politycy, którzy są na usługach globalistów, którzy chcą wprowadzić nowy porządek świata. I my musimy przeciwko tym skurwysynom walczyć. Nie możemy oddać kraju. Nie pozwólmy, żeby nasz kraj, kurwa, wpadł w ich jebane, brudne łapska. Nie możemy na to pozwolić. Ludzie, jednoczmy się. Działajmy. Organizujmy się. Ale nie kłóćmy się ze sobą. Jednoczmy się. Mimo tego, że jest między nami tyle podziałów. Tyle na dzisiaj. Czołem Wielkiej Polsce i do zobaczenia. Mam nadzieję, że następny filmik będzie wkrótce. Będę dodawał filmiki, swoje przemyślenia. Prawdopodobnie będę się pojawiał też na jakichś protestach. Będę wam pokazywał, co się będzie działo, co tam się dzieje, jak ludzie, jakie są reakcje ludzi. Będę rozmawiał z ludźmi, także bardzo też jeszcze raz zapraszam do subskrypcji tego kanału i do zobaczenia, do usłyszenia. Niech żyje Wielka Polska.